Dzisiaj taka troszeczkę mała celebracja. No nie wiem, czy to koronawirus się do tego przyczynił, czy nie, ale lany poniedziałek minął, a na kanale wyskoczyło 1000 subskrybentów. Bardzo się serdecznie cieszę, bardzo dziękuję wszystkim za zainteresowanie na kanałach, czy to dotyczy Świadków Jehowy, czy to dotyczy religioznawstwa, różnych kultur, religii, czy kwestii związanych ze sprawami morskimi. Natomiast jedno jest pewne, ten kanał rozwija się właśnie dzięki Wam i w sumie jest dla Was, bo to o to chyba chodzi. Jeśli macie jakieś pytania, jeśli chcecie, żeby jakieś tematy były poruszone na tym kanale, to oczywiście zawsze dawajcie w komentarzach. Na pewno postaram się jakoś ustosunkować do tych Waszych zagadnień. Z ciekawostek powiem taką jedną rzecz. Kanał w sumie funkcjonuje ciut troszeczkę więcej niż jeden rok, natomiast miał ponad 200 tysięcy wyświetleń. Przy ogólnym przeliczeniu, że funkcjonuje około 400 dni, to dziennie był wyświetlany około 500 razy. No, jest to jakiś sukces, zwłaszcza że ja nie biorę, nie wkładam ani złotówki w promocję tego kanału, bo doszedłem do takiego wniosku, że osoby, które będą zainteresowane, niech będą zainteresowane i po prostu chciałem de facto, szczerze mówiąc, sprawdzić, jak to będzie wyglądało. Więc cieszę się ogromnie, że mija już 1000 subskrybentów i kanał idzie cały czas do przodu. Dziękuję za zaufanie. Tak jak powiedziałem, oczywiście, jeśli są pytania, zawsze możecie wziąć i bez najmniejszego problemu wrzucać w komentarzach, czy to będą pytania dotyczące mormonów. Tutaj na pewno będę starał się jak najrzetelniej odpowiedzieć z uwagi na kwestie związane z doktoratem, czy jeśli chodzi o różne inne sekty, o mechanizmy manipulacyjne, postaram się również do tego ustosunkować. Czy też, jeśli, powiem tak, jeśli nie będę znał odpowiedzi, postaram się poszukać, postaram się coś stworzyć, ale pamiętajcie, ten kanał jest dla Was i to jest w sumie najważniejsze. Cieszę się, że się rozwija. Cieszę się, że w jakimś stopniu ma po prostu wzięcie. Ja ze swojej strony zachęcam do subskrypcji, ja ze swojej strony zachęcam do kwestii promowania tych filmików, które Wam się będą podobały, czy do lajkowania, do przesyłania innym znajomym, bo tak jak na początku, zakładając ten kanał, powiedziałem, ten kanał jest dla Was i rozwija się dzięki Wam.